Halo, halo, cześć, dzień dobry, siemanko, z tej strony n3jxiom. W Ultimate Team właśnie wylądowała nowa drużyna What If, a to oznacza, że ponownie nie udało mi się trafić tego jednego, jedynego zawodnika, którego chciałem trafić, jakim oczywiście jest N'Golo Kante, ale trafiłem za to pierdyliard innych. Trzeba przyznać, że nowa drużyna jest naprawdę, naprawdę świetna, a wyzwania o Guendouziego są wyjątkowo, wyjątkowo łatwe. Ale teraz czekam na godzinę 22, która wybije już dosłownie za parę sekund. Mamy 21:59, ponieważ wtedy do sklepu powinny trafić nowe paczki. A za sprawą naszego wczorajszego livestreama, jeżeli ktoś nie był, to warto sprawdzić miniony odcinek, bo ten miniony odcinek z wczoraj to jest tak naprawdę przerobiony zapis. No dzięki temu, jak sami widzicie, możemy pootwierać sobie trochę paczek i kto wie, być może trafić jakąś z tych fajnych kart. Ale teraz, moi drodzy, wejdźmy do sklepu. Jeszcze chwila, jeszcze chwila, spoglądam na zegarek, nadal jeszcze nie ma tej 22, ale tutaj zaraz sklep wywali. Ja to czuję, że zaraz sklep po prostu wywali w kosmos, bo wcześniej był gigantyczny problem z dostaniem się do sklepu. I wybiła godzina 22, nie pozostaje nic innego jak wejść w paczki promocyjne i mamy paczki za 100k, dokładnie 3! Dokładnie 3 paczki za 100k, czyli idealnie tak, jak mam FIFA Pointsów. Ja to wyliczyłem, tak naprawdę nic nie liczyłem, nie miałem pojęcia, że tak będzie, ale wychodzi idealnie i jest walkout i zaczynamy od karty za Ligę Mistrzów, lewy pomocnik, Brazylia, Bayern Monachium, no Douglas Costa. To nie podoba mi się, że to on jest walkoutem. Nie podoba mi się, że to akurat on jest naszym walkoutem, bo poza nim jest naprawdę, naprawdę makabrycznie. Wszystko to, chociaż w sumie nie ma sensu się śpieszyć. Te paczki chyba są tak dostępne normalnie, więc nie ma sensu się chyba śpieszyć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Przejdę i czy są te paczki? Tak, to są paczki ogólnodostępne dla wszystkich, więc otwieramy kolejną paczkę. No nie wiem, zróbmy paczkę w ciemno. Zróbmy paczkę w ciemno i być może to akurat teraz nam da jakiś nieco pozytywniejszy rezultat. Ja uwielbiam to słowo rezultat, co? Ja nie mogę powiedzieć normalnie czegoś, tylko muszę zawsze powiedzieć, że coś ma pozytywny rezultat, coś ma negatywny rezultat. Zawsze i wszędzie. Tak więc, moi drodzy, 5, 4, 8. No, ja tego jegomościa już trafiłem. Ja go oczywiście przepaliłem w SBC o Player Picka 84, który jaki był, to wolę nie komentować, ale to jest inform oceniony na 86. A takie informy są zdecydowanie w cenie, tym bardziej sprzedawalne. Oprócz tego drugi inform, no i to nam daje jakiś tam budżet mniej więcej. Tu 40 tysięcy, tam następne kilka tysięcy. Grosz do grosza i będzie z tego Petr Czech na bramkę. Ale teraz już naprawdę ostatnia paczka. 2000 FIFA Pointsów, ja się obrócę, żeby kompletnie nie mieć z nią nic wspólnego i mam nadzieję, że trafimy tam coś interesującego. Przede wszystkim, że zaświecą się te flary na fioletowo, że zobaczymy tam jakąś dobrą kartę, to no N'Golo Kante to już niestety nie będzie. N'Golo Kante już jest niestety niemożliwe do trafienia, chyba że zostanie wydane SBC z gwarantowaną kartą What If, to wtedy jak najbardziej. Ale teraz... O Jezus Maria.
F na czacie, widzowie. Ajajaj, no karamba, karamba, karamba i to bardzo mocna karamba. Ile tutaj jest tych kart? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Dobrze, to weźmiemy sobie jeszcze dwie jakieś nisko ocenione karty. Niech będzie ten El Shaarawy i ten Renato Sanches. I zapraszam was, chłopaki. Zrobimy sobie jeszcze dwa player picki 81+. No to by było na tyle, jeżeli chodzi o paczki za 100K. Szczerze powiem, nie wiem, czy one się różniły czymkolwiek. No, duża ilość kart rzadkich, kart błyszczących, ale nie wiem, czy to się różniło czymkolwiek od tych player picków 81+. A przepraszam, przecież te player picki 81+ się skończyły. Więc na obecną chwilę mamy wyzwanie, co by było gdyby, za złotą paczkę rzadkich kart. O, to jest interesujące. Ale oprócz tego mamy player picka oczywiście z ikoną i powiem szczerze, patrząc na to, jakie ja karty trafiam, coraz bardziej prawdopodobne się robi ewentualnie to, że faktycznie się skuszę na tego player picka, a wiem, że to będzie błąd. No i pięknie, fantastycznie. Wyzwanie, co by było gdyby zrobione w całości ze srebrnych kart z drugiej ligi angielskiej i tam jeszcze niższych, więc pięknie. A za to dostajemy złotą paczkę rzadkich kart i to może nie jest jakaś cudowna, najlepsza paczka, ale ta paczka może teraz boleśnie udowodnić, że te paczki za 12, nie, nie za 12, za 100K, czy tam za 2000 FIFA Pointsów, no nie, nie udowodni nic, że tamte paczki nie miały sensu. Niestety tutaj tylko i wyłącznie ekrany i to chyba nawet nie jakoś wysoko ocenione, bo to będzie oczywiście Renato Augusto, moi drodzy. Zawodnik, którego kiedyś używałem, kurczę, chyba jeszcze w FIFA 13 używałem go, jak miał kartę bodajże w Bayerze Leverkusen, ale na obecną chwilę mamy złotą paczkę do odbioru. Wszyscy dobrze wiecie, jak kończy się otwieranie darmowych złotych paczek, które się dostanie w danej paczce. Tam był oczywiście Cristiano Ronaldo, jeszcze trafiony w FIFA 18 bodajże. Na livestreamie charytatywnym z ekipą Fantasy. Przepiękna historia, cudowna, ale tutaj też jest Portugalczyk, też napastnik. No można powiedzieć, że to taki Cristiano Ronaldo po solidnym wojaku. Albo pięciu wojakach. Minęło trochę czasu, mamy pierwszą 15 i wracamy z powrotem. Jak sami widzicie, na naszym koncie uzbierało się 200, no prawie 280 tysięcy monet. Nie będę chyba raczej przez to najbogatszym graczem w całym Ultimate Team, ale tak czy siak jest to zawsze jakieś zasilenie tego naszego budżetu w kontekście zakupienia Petra Czecha czy jakiegoś innego zawodnika Chelsea. Myślę, że jak najbardziej ma to sens, ma to sens. Ewentualnie widziałem, że pojawiało się też kilka propozycji, przepraszam, nie ten skład, nie ten skład, tylko oczywiście ta ekipa. Pojawiało się też kilka propozycji polegających na tym, że sugerowaliście sprzedaż Reece'a Jamesa, za którego zapłaciłem 720 tysięcy monet. I teraz z tym budżetem, który mam, dokupienie w to miejsce Desailly'ego. Desailly'ego, który byłby na środku obrony w miejsce Thiago Silvy. No Thiago Silva jest trochę tym newralgicznym elementem ewidentnie tego składu. A na prawą obronę po prostu zakupienie zwykłego Reece'a Jamesa, który niby z cieniem miałby też dawać radę, ale to już To już musiałbym się mocno nad tym zastanowić, bo kupno Petra Czecha mnie kusi po prostu. Kurczę, no czołgistę mieć na bramce to jest naprawdę super opcja. Co tam robi ten Barnes, czy kto to jest na lewej obronie? Na lewym skrzydle, przepraszam. Albo chłop jest jakimś wielkim fanem jego talentu. Bardzo łatwo wypuszczony Eden Hazard, goni go tutaj Kyle Walker, ale Hazard, dobre zagranie w pole... No... Werner! Świetnie wypuszczony Gianfranco Zola, jest przy nim Rafael Varane, ale Rafael Varane nie jest gotowy na... No a na zatykającego się Wernera o obronę. N'Golo Kante, zagranie jeszcze raz piłki, na skrzydle jest już Hakim Ziyech, rozpędzamy się po raz kolejny i teraz Hakim Ziyech, świetny dribbling tego zawodnika i fantastycznie Hakim Ziyech! Jezu, jaką przyjemność sprawia mi schodzenie z Ziyechem przez te jego 5 gwiazdek sztuczek do środka. To jest coś niesamowitego. Hakim Ziyech z kolejnym trafieniem w naszym składzie. Let's go, lecimy po zwycięstwo. Teraz Wayne Rooney, musimy na niego uważać. Wayne Rooney, Rudiger, o nie, ja myślałem, że no, czy tu nie ma spalonego? Co tu się wyprawia? Wybijamy tę piłkę, Ashley Cole. Totalne nieporozumienie w obronie. Zagrywamy tę piłkę na dół i nas spokojnie. Hakim Ziyech zdecydowanie aktywny w tym meczu. Ziyech jest cały czas na skrzydle. Zatrzymajmy sobie... Aj, chciałem zatrzymać tak po prostu tę piłkę. Ale czekajcie, może przeciwnik teraz popełni dla odmiany jakiś błąd. Timo Werner! Tak jest, dobrze, błąd za błąd. On popełnił, my popełniliśmy, a raczej ja popełniłem, on popełnił, tak więc wszystko wraca do normy, prowadzimy jakby jeden do... Chociaż czekajcie, nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca. Nie, tylko nie to. Na całe szczęście ruszyłem się Mendim, ale jeszcze jest Dembele. Jezus Maria. Pięknie, Werner mija tutaj Stonesa i teraz Werner już się rozpędza w polu karnym. Tak jest, jest Timo. Potężny Timo, potężny Timo. Strzał, no dobra. Gianfranco Zola. Timo Werner świetnie przedostał się w pole karne. Werner! Oj, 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 czy tutaj nie było spalonego? No dokładnie, był spalony, tak mi się wydawało, chociaż bardzo sprytne wykończenie, od razu, bez żadnego wyczekania, takim lobikiem, gdyby to faktycznie... Jezus Maria... Musimy się teraz mieć na baczności. Tutaj Lionel Messi, próbuje go tutaj skontrować Reece'em Jamesem, ale Lionel Messi, Reece James jednak, czy teraz nie było też spalonego? Był spalony. Atakuje teraz przeciwnik całym zespołem, musimy się tutaj bronić. Mount, jakbyś pomógł też coś w defensywie. Nikomu, myślę, korona z głowy by nie spadła. O Jezu, już myślałem, że to był przechwyt Kante. Tak zaczął biec wzdłuż tej piłki, że byłem przekonany, że to będzie obronione. To jest gol. To musiał być gol. Byłem przekonany, że tamta wcześniejsza piłka to jest przechwyt, tutaj niestety tego przechwytu nie było. Moi drodzy, wpuścimy sobie naszych zmienników, nie wejdzie sobie Hudson, Odoi i Pulisic i zobaczymy, czy oni dadzą nam tutaj jakąkolwiek jakość w tych drugich 45 minutach, bo przeciwnik gra zdecydowanie lepiej w drugiej połowie. Nie wiem, czy ma tutaj coś do czynienia handicap, ale sami widzieliście, tu spalony jeden, drugi, trzeci, czwarty, na dobrą sprawę, gdyby nie te spalony, mógłby już spokojnie wygrywać. O cholera, i teraz są kłopoty. Lionel Messi, jest przy nim Fikayo Tomori, Fikayo Tomori, świetna interwencja.
I teraz Mason Mount, spokojnie, zaraz sobie wypuścimy piłeczkę na skrzydło. A może tak naprawdę nie na skrzydło, tylko na środek. No niech będzie. I jest jeszcze Gianfranco Zola, fajne przejście, jeszcze raz na skrzydło, tak jest. I teraz Pulisic. Na spokojnie, zagranie piłki do środka. Niecelnie, brakuje, po prostu brakuje czasami tego, żeby ta piłka doszła do celu. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Teraz Reece James, musisz interweniować. Reece James raczej przypłaci to czerwoną kartką, ale musiałem nim zainterweniować, bo Rüdiger raczej by już go nie dogonił. Tak więc to jest niestety czerwona kartka dla naszego prawego obrońcy. To jest dosyć bolesne i dotkliwe osłabienie, tym bardziej, że przeciwnik może teraz dojść do dogodnej pozycji strzeleckiej. No jestem ciekaw, czy w dziesiątkę jednak uda się nam przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Może być naprawdę piekielnie ciężko, ale zobaczymy. Ładne akcje, tutaj piłka się klei, dobre akcje dwójkowe, jest już Zola, świetne przed... O no nie no Mount, dlaczego ty przeskakiwałeś? Gdybyś zachował tempo, to jak najbardziej, a tak, no to jesteśmy w ciężkiej teraz sytuacji, bo to przeciwnik ma okazję do oddania strzału, Rüdiger zabiera mu piłkę i Nie Pulisic, tylko Hudson-Odoi musiał ratować tę sytuację, Timo Werner. Dobrze, jest Gianfranco Zola. Zagranie piłki do N'Golo Kante. Kante, przedłużenie jeszcze do Masona Mounta. Mason, zagranie na skrzydło, tutaj jest Pulisic. I Pulisic świetnie się urywa. Pulisic, kapitan Ameryka, jest już w polu karnym. Kapitan Ameryka! Jeszcze Ashley Cole. Jeszcze Mason Mount. Jest Gianfranco Zola. Gianfranco Zola cały czas walczy o tę piłkę Włoch, ale niestety koniec. Remis. Mam wrażenie, że ostatnio każdy mecz, który gram, kończy się remisem. Zdecydowanie szkoda tych niewykorzystanych sytuacji z pierwszej połowy, no i patrząc po statystykach, tak, zdecydowanie przeciwnik odpalił jakieś doładowanie w drugich 45 minutach i totalnie, totalnie odmienił swój obraz gry, bo my mieliśmy w pierwszych, to byliśmy lepsi, byliśmy wyraźnie, wyraźnie lepszym zespołem w pierwszych minutach, ale później gdzieś to wszystko się zagubiło. No i właśnie, Reece James z czerwoną kartką, kurde, może faktycznie Desailly, no nie wiem, moi drodzy, nie wiem. Może wy wiecie.